Jesteśmy w Szpitalu Mazovia. Tu od niedawna pacjenci mogą być leczeni światłowodowym laserem tulowym. O tym, dla jakiej grupy pacjentów jest ta technologia, czy trzeba spełnić jakieś określone kryteria, o tym rozmawiamy z dyrektorem Szpitala Mazovia, profesorem Igalem Morem. Panie profesorze, w jakich schorzeniach stosowany jest światłowodowy laser tulowy?
Światłowodowy laser tulowy przede wszystkim jest bardzo, bardzo, bardzo skutecznym w leczeniu kamicy układu moczowego. To znaczy od daleko, głęboko położonych w nerkach złogów, do których ciężko dotrzeć, i kamicy moczowodów, kamicy pęcherza moczowego. Światłowodowy laser tulowy w kamicy moczowej znacznie szybciej kruszy kamień. Czas zabiegu skróca się prawie że dwukrotnie. Mało tego, tak zwana funkcja dustingu, to, to byś kruszenie na pojedyncze krysztale przy tym laserze jest znacznie, znacznie dokładniejsza. Nie pozostawiamy fragmentów złogów w drogach moczowych. Przy leczeniu łagodnego rozrostu stercza my faktycznie wykluczamy krwawienie, a znaczy i ryzyko dla pacjenta. Znowu trzeba powiedzieć o skróceniu czasu zabiegu, co jest wyjątkowo ważne u starszych pacjentów, a to są choroba starszych mężczyzn. I energia, która wcześniej, którą wcześniej przy wcześniejszych laserach czy laserach innych dostawali, dostawali tkanki, to znaczy rekonwalescencja była dłuższa. W przypadku lasera, o którym my rozmawiamy, jest krótszy okres rekonwalescencji.
Czy pacjent, aby zakwalifikować się do zabiegu przy pomocy światłowodowego lasera tulowego, musi spełnić jakieś kryteria? Czy tutaj jest ważny wiek, czy ważny jest stopień zaawansowania choroby?
Powiedziałbym odwrotnie, to znaczy przy zastosowaniu tego rodzaju lasera żadne czy znacznie mniej ograniczeń, które my mogliśmy mieć w przypadku innych sposobów leczenia. Jeszcze raz się powtórzę, krótszy czas zabiegu, Krótsza rekonwalescencja znaczy tym samym powiększa możliwość pacjentów, u których są, są jakieś ograniczenia z powodu schorzeń przewlekłych do znieczulenia lub w okresie rekonwalescencji. Inaczej mówiąc, szersza możli- szersze możliwości i faktycznie żadnych przeciwwskazań.
Panie profesorze, światłowodowy laser tulowy to jest kolejna innowacyjna technologia operacyjna, którą dysponujecie Państwo tu w Szpitalu Mazovia.
Tak, oczywiście. My od samego początku staramy się iść w nogę z czasem, to znaczy wszystkie maloinwazyjne, nowoczesne metody leczenia w urologii zabiegowej stosujemy, wszystko, co jest na dzień dzisiejszy na świecie. W tym i chirurgiczny robot Da Vinci. Pracujemy już cztery lata, wykonujemy dużo zabiegów i też czekamy, że dalszy rozwój chirurgii robotowej, a znaczy i urologii robotowej, pozwoli nam iść dalej.
W jakim kierunku idzie rozwój tych innowacyjnych technologii operacyjnych w urologii? Na co Państwo jeszcze czekacie?
Jak i w całej medycynie zabiegowej, dalej idzie się w kierunku jeszcze bardziej mniej inwazyjnych zabiegów. Czekamy na pewne posunięcia w, w urologii robotowej, dalszy, dalszy rozwój. Czekamy na możliwości śródoperacyjnych badań, co jest bardzo ważne w onkourologii, które by mogliśmy my konsultować w trakcie operacji z światowymi ośrodkami. W tym momencie mówię o tak zwanym viaskopie. To jest urządzenie, które komputerowy obraz badania śródoperacyjnego w stanie przekazać, stworzyć i przekazać do każdego ośrodka, z którym my współpracujemy. Takie próby już były wykonane i mam nadzieję, że za pod koniec już roku bieżącego będziemy mieli możliwości.